Szwajcaria buduje nową, wartą dwadzieścia jeden i pół miliarda euro linię kolejową przez Alpy, zwiększając wydajność transportu i pozytywnie wpływając na środowisko. Obecnie siedemdziesiąt procent całego transportu towarowego przez Alpy odbywa się ciężarówkami. Jest to jednak zarówno nieefektywnie energetyczne, jak i szkodliwe dla środowiska. W rezultacie od lat osiemdziesiątych Szwajcaria zaangażowała się w zrównoważoną politykę transportową, koncentrując się na przeniesieniu transalpejskiego ruchu towarowego z dróg na kolej. Pod koniec lat osiemdziesiątych i na początku dziewięćdziesiątych Szwajcaria zażądała sztywnego ograniczenia transalpejskiego ruchu ciężarowego do Europejskiej Wspólnoty Gospodarczej. Jednakże, gdy odmówiono, negocjacje zostały wznowione. Jednak wtedy Szwajcaria zaproponowała opłaty i podatki od ruchu drogowego oraz budowę nowego, szybkiego połączenia kolejowego przez Alpy. Następnie dwudziestego siódmego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku szwajcarscy wyborcy zatwierdzili nowe połączenie kolejowe w publicznym referendum. Zaledwie dwa lata później inicjatywa alpejska, czyli nakaz publiczny zakazujący budowy nowych dróg towarowych i promujący rozwój kolei, dostała pięćdziesiąt dwa procent głosów społeczeństwa, pokazując determinację Szwajcarii do budowy nowej alpejskiej kolei. Nowe połączenie kolejowe przez Alpy będzie składać się z dwóch osi. Pierwsza oś Gotarda między Zurychem a Mediolanem składa się z trzech tuneli: Zimmerberg Base Tunnel, Gotthard Base Tunnel i Ceneri Base Tunnel wraz z połączeniami naziemnymi. Zimmerberg Base Tunnel to dwutorowy tunel kolejowy o długości dziewięć przecinek cztery kilometra między Zurychem a Thalwil, który omija odcinek lewobieżnej linii kolejowej Jeziora Zuryskiego, umożliwiając dostęp do miasta i poprawiając wydajność transportu. pięćdziesiąt pięć kilometrów na południe znajduje się Gotthard Base Tunnel. Rozciąga się na długość pięćdziesięciu siedmiu kilometrów między Erstfeld i Bodio, co czyni go o trzydzieści kilometrów krótszym niż poprzednia trasa wysokogórska. Na głębokości do dwóch tysięcy trzystu metrów jest to najgłębszy i najdłuższy tunel kolejowy na świecie, podobnie jak oryginalny tunel Gotthard, gdy został otwarty w tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim roku. Składa się on z dwóch jednotorowych rur o średnicy od ośmiu przecinek ośmiu do dziewięciu i pół metra, które są połączone przejściami poprzecznymi co trzysta dwadzieścia pięć metrów. Pozwala to na obsługę do dwustu sześćdziesięciu pociągów towarowych i sześćdziesięciu pięciu pociągów pasażerskich dziennie, w porównaniu do stu osiemdziesięciu pociągów towarowych na poprzedniej linii. dwadzieścia pięć kilometrów na południe znajduje się ostatni tunel wzdłuż osi Gotarda, Ceneri Base Tunnel. Rozciąga się on na długość piętnastu przecinek cztery kilometra między Camorino i Vezia, na głębokości osiemset pięćdziesiąt metrów, omijając dawną trasę wysokogórską przez tunel Monte.
Ceneri dzięki dwóm jednotorowym tunelom będzie obsługiwał do stu siedemdziesięciu pociągów towarowych i stu osiemdziesięciu pasażerskich dziennie. Łącznie tunele sprawiają, że Gotthard Axis jest pierwszym płaskim transalpejskim połączeniem kolejowym z maksymalną wysokością zaledwie pięćset pięćdziesiąt metrów nad poziomem morza. Dzięki temu może służyć jako pierwsze szybkie alpejskie połączenie kolejowe obsługujące pociągi o prędkości do dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę.
Drugą osią szwajcarskiego nowego połączenia kolejowego jest oś Lotschberg. Składa się z jednego dużego projektu, tunelu bazowego Lotschberg. Rozciągający się na długość trzydziestu czterech przecinek sześciu kilometrów między Frutigen i Raron, osiągnie głębokość do tysiąca trzystu metrów, omijając trasę wysokogórską przez tunel kolejowy Lotschberg. Dzięki dwóm jednotorowym rurom będzie on obsługiwał osiemdziesiąt pociągów towarowych i pięćdziesiąt pociągów pasażerskich dziennie.
Nowe połączenie kolejowe przez Alpy to największy projekt budowlany w historii Szwajcarii, którego całkowity koszt wynosi dwadzieścia cztery i pół miliarda euro, z czego ponad trzynaście miliardów euro przypada na tunel Gotthard, pięć i siedem miliarda euro na tunel Lotschberg i trzy i dziewięć miliarda euro na tunel Ceneri. Tunel będzie zarządzany przez Alp Transit Gotthard A G, spółkę zależną szwajcarskich kolei federalnych, która jest odpowiedzialna za Gotthard Base Tunnel i Ceneri Base Tunnel, a także za B S L Netz, spółkę zależną szwajcarskiej grupy kolejowej, która jest odpowiedzialna za Lotschberg Base Tunnel. Szwajcarskie nowe połączenie kolejowe zapewni liczne korzyści. Po pierwsze, bardziej płaskie trasy i niższe nachylenie skutkują oszczędnością energii, a bardziej przestronne tunele pozwalają na większe pociągi. Na przykład na trasie Gotthard dozwolone są pociągi o masie trzech tysięcy sześciuset ton w porównaniu do zaledwie tysiąca pięciuset ton wcześniej. Co więcej, niższe nachylenie pozwala na szybsze pociągi, które wraz z krótszymi trasami skracają czas podróży. Podróż z Zurychu do Lugano trwa tylko godzinę i pięćdziesiąt trzy minuty w porównaniu do dwóch godzin i trzydziestu ośmiu minut wcześniej, a podróż z Zurychu do Mediolanu będzie trwać tylko dwie godziny i siedemnaście minut. Co więcej, projekt jest mniej podatny na trudne warunki pogodowe i wykorzystuje nowoczesną technologię, poprawiając bezpieczeństwo pasażerów. W dalszej perspektywie projekt umożliwia również wysoce wydajne połączenie transportowe z Rotterdamu do Genui, łącząc północną i południową Europę oraz wzmacniając jednolity rynek Unii Europejskiej, zapobiegając około ośmiuset tysiącom przejazdów ciężarówek przez Alpy każdego roku. Projekt obniży również emisje, pozytywnie wpływając na środowisko i pomagając chronić cenny ekosystem regionu. Od czasu zatwierdzenia w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku nowe połączenie kolejowe w Szwajcarii stało się rzeczywistością. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku rozpoczęto budowę tunelu Zimmerberg Base Tunnel, a w kwietniu dwa tysiące trzeciego otwarto fazę pierwszą. czwartego listopada dziewięćdziesiątego dziewiątego roku rozpoczęto budowę tunelu Gotthard Base Tunnel, a w dwa tysiące drugim rozpoczęto drążenie tunelu. W dwa tysiące dziesiątym i jedenastym roku nastąpiło ostateczne przebicie rur, a pierwszego czerwca dwa dwa tysiące szesnastego rekordowy tunel został otwarty dla publiczności. Z kolei w tunelu Lotschberg Base Tunnel drążenie głównej rury rozpoczęło się w dwutysięcznym roku, a siódmego grudnia dwa tysiące siódmego pierwszy tor również został otwarty. Budowa tunelu Ceneri Base Tunnel rozpoczęła się w dwa tysiące szóstym roku. Wykopy pod główne rury rozpoczęły się w dwa tysiące dziesiątym, a ostateczne przełomy nastąpiły w styczniu dwa tysiące szesnastego. Następnie w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku tunel został oficjalnie otwarty dla publiczności, oznaczając pełne uruchomienie nowego połączenia transportowego w Szwajcarii. Projekt nie został całkowicie jeszcze ukończony. dziesiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego pociąg towarowy wykoleił się w tunelu Gotthard, powodując rozległe uszkodzenia infrastruktury. Pełne ponowne otwarcie planowane było na drugiego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ale co najważniejsze, tunel bazowy Lotschberg jest niekompletny ze względu na przekroczenie kosztów. Finansowanie tunelu zostało przekierowane, w wyniku czego tylko pierwsza tuba jest w pełni sprawna. Jeśli chodzi o drugą rurę, wydrążono dwadzieścia osiem z trzydziestu pięciu kilometrów, z czego czternaście zostało w pełni wyposażonych i jest wykorzystywanych jako tor mijankowy dla pierwszej rury. Sytuacja ta komplikuje jednak operację i poważnie zmniejsza przepustowość linii. W rezultacie na początku dwudziestego czwartego roku szwajcarski rząd dał zielone światło do ukończenia drugiej rury. Budowa ma rozpocząć się w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku i zakończyć do dwa tysiące trzydziestego czwartego, umożliwiając nieprzerwaną półgodzinną usługę między Bernem a Valais i oznaczając pełne ukończenie nowego szwajcarskiego połączenia kolejowego przez Alpy. Jeśli film Wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę i subskrypcji.